Z zawodu jestem architektem i to jest mój zawód wyuczony. Muzyka to jest moje hobby, pasja, która przerodziła się w sposób na życie i w ogóle pociągnęła mnie trochę w innym kierunku. Dlatego być może to też mi dało taki dystans do tego, że ja nie byłem taki, wiesz, spięty i za wszelką cenę chciałem zrobić jakąś wielką karierę w muzyce, bo wiedziałem, że mogę zawsze <laughs> być architektem i rysować, bo kocham to. I może właśnie ten brak ciśnienia, brak tego spięcia doprowadził mnie do tego miejsca, w którym teraz jestem. Bo taki luz czasem się przydaje, żeby umieć też odpuścić. Czasem jak nie wychodzi, to żeby się nie załamywać, robić swoje dalej, po prostu być konsekwentnym, konsekwentnie dążyć do celu.
Ale ja też gdzieś jeszcze czytałam, że ty bardzo lubisz też sport i gdyby nie właśnie muzyka, gdyby nie architekt, to byłbyś sportowcem.
Tak, byłbym pewnie sportowcem, bo z takiej rodziny pochodzę. Mój wujek, brat mojej mamy Józef Gąsienica-Sobczak był wicemistrzem świata w biatlonie, w drużynie indywidualnie. Byliśmy zawsze gdzieś tam blisko i wychowywaliśmy się w cieniu jego legendy i ten sport mieliśmy w genach. Mówię mieliśmy, bo też myślę o moim kuzynostwie licznym, wśród którego się wychowywałem, więc ja to czuję w sobie i kocham sport i myślę, że gdybym nie poszedł tą drogą, to pewnie zostałbym sportowcem.
Narty?
Kocham narty, tak. Narty to jest coś, co kompletnie mi resetuje głowę i odcina mnie od rzeczywistości. To jest dyscyplina sportu, przy której naprawdę odpoczywam. Już nie mogę się doczekać, kiedy na te narty pojadę.